Próbujemy nagrać dzisiaj filmik, zobaczymy, jak pójdzie. Miejmy nadzieję, że się uda. Będzie oczywiście tak, jak to zwykle u mnie. Miało być o czymś innym, a jest o czymś innym. I dzisiaj jest o e-bookach. E-booki kiedyś, dawno, dawno temu, jak miałem okazję zobaczyć pierwszy czytnik z ekranem e-Ink, to był Sony Reader, stwierdziłem, że ta technologia nigdy się nie upowszechni do momentu, dopóki urządzenia do czytania nie zrobią się tanie. Wtedy te cudeńka, które przygotował Sony z e-inkiem, kosztowały w granicach 1200 zł. W tej chwili bardzo przyzwoite rzeczy można kupić za około 400. To jest jedna z przyzwoitych rzeczy, które mamy w domu, czyli czytnik, o tu w środku, żeby nie było, że to jest atrapa. To jest czytnik mojej żony, stąd takie ogniście czerwone. I to jest Kindle Paperwhite, ta wersja trzecia. Ten kupiliśmy, a tak wygląda mój. Jest identyczny, tylko troszeczkę w troszeczkę innym etui. I sytuacja wygląda tak, że to są bardzo dobre czytniki. W obu przypadkach jest to Paperwhite. Mieliśmy do czynienia też z różnymi innymi i przyznam szczerze, ta technologia spisuje się na różnych czytnikach różnie, ale naprawdę jest dobra, jeśli chodzi o czytanie. Ja czytałem na tablecie, czytałem na tych czytnikach, czytałem na różnych innych czytnikach i zdecydowanie na czytnikach z e-inkiem czyta się bardzo dobrze. Z podświetleniem czyta się super, jeśli to jest takie podświetlenie niezbyt intensywne. Czytaliśmy na Kiano czyta Secrus, na Prestigio czytaliśmy my, ja i żonka. Ja czytałem na innych Kindlach. Naprawdę we wszystkich przypadkach ta technologia się spisuje. Troszkę lepiej, troszkę gorzej, bo niektóre z czytników mają takie rzeczy jak irytujące artefakty, ale generalnie się spisuje i mogę polecić. Na przykład w tym momencie czytam sobie, już pokazuję, czytam sobie w tym momencie Szamański Blues. Tak to wygląda. I dla mnie jest idealnie, nie ma żadnych tych. Ten szamański blues trafił do mnie dzięki księgarni Virtualo. Tam dość często robię zakupy. A po tym szamańskim bluesie będę czytał sobie coś takiego. Już Wam pokażę. No, pokaż się. O, będzie to Łaska. Łaska trafiła do mnie za przyczyną Publio i to jest, tak mówiąc, księgarnia, w której kupuję najczęściej. Oprócz ceny czytnika, wiadomo, dość ważnym elementem ewentualnie zachęcającym do czytania e-booków jest cena e-booków. No i teraz sytuacja wygląda w ten sposób, że ja nie do końca rozumiem tą politykę, ale różnice w cenach książek papierowych i elektronicznych niestety nie są duże.
Niestety nie są duże. Ja nie do końca wiem, dlaczego tak jest. Nie do końca rozumiem też opcję pod tytułem, że wyczerpał się nakład książki elektronicznej, ale nie znam się na tym, nie znam na tyle dobrze rynku, żeby móc cokolwiek o tym sensownego powiedzieć, więc się nie wypowiadam. No ale wracajmy do tych książek elektronicznych. W odróżnieniu od książek papierowych, książki elektroniczne mają jedną podstawową zaletę, jeśli chodzi o cenę. W momencie, kiedy są promocje, są przeceny, to można kupić książkę elektroniczną w cenie zdecydowanie niższej niż ta, która jest standardową i zdecydowanie również niższej od ceny papierowej promocyjnej. Ja nie spotkałem się jeszcze z naprawdę interesującymi tytułami na powiedzmy po 9 zł. Trzeba naprawdę mieć sporo szczęścia, żeby coś takiego upolować gdzieś, nie wiem, na taniej książce czy powiedzmy w koszu w Carrefourze. Natomiast w przypadku promocji książek elektronicznych to regularnie się coś dzieje, regularnie można sobie coś znaleźć. Są strony, na których można znaleźć promocje codziennie, choćby na Świecie Czytników. Na Upoluj e-booka można sobie podokładać różne tytuły do obserwowanych z zadaną ceną i na przykład jeśli cena danego e-booka na którejś księgarni, z którą współpracuje Upoluj e-booka, spadnie poniżej zadanego pułapu, to dostaniecie o tym informację. Ja tak na przykład mam na Sandersonie, na drugim tomie czekam, aż <laughs> cena się spadnie poniżej pewnego pułapu i kupię sobie drugi tom, bo pierwszy mam. No i ten filmik dzisiejszy wziął się tak naprawdę z tego, że chciałem Was zachęcić do zaglądnięcia od jutra na coś takiego, co się będzie nazywało Bloger Poleca. W tym tygodniu, który właśnie mija, polecała Agnieszka z Czytam, bo lubię. Była jej dziesiątka. A jutro w poniedziałek zacznie się moja. I nie będę Wam opowiadał bzdur, że to jest absolutnie musicie przeczytać, że to jest 10 najlepszych książek, jakie znajdziecie w e-bookach, że to tylko jedyna ta dziesiątka, którą warto mieć na swoim czytniku. Nie, nie będę wam opowiadał takich bzdur, bo przecież to głupota by była. Ale zachęcam, żeby zobaczyć. Jest tych książek 10, <laughs> jak sama nazwa wskazuje, dziesiątka. Są bardzo różne. Będzie fantastyka, będzie coś z nowych rzeczy, będzie coś starszych rzeczy. Na pewno warto się tej liście będzie przyglądnąć. Myślę, że będą przynajmniej dwie niespodzianki w tej dziesiątce. Jeden tytuł jest taki, który Powinien rzeczywiście znaleźć się w bibliotece każdego miłośnika fantastyki. A reszta, no zobaczcie. Moim zdaniem, tak jak mówię, każde z tej dziesiątki jest warte uwagi. Oczywiście nie każdy tytuł będzie odpowiedni dla każdego z Was, ale sprawdźcie, zobaczcie. Jakbyście byli tak uprzejmi, napisali mi, co Wam się podoba w tej liście, które tytuły rzeczywiście uważacie, że fajnie by było mieć u siebie, to ja się polecam. Bardzo by mnie to zainteresowało, co macie do powiedzenia w tej sprawie. Zapraszam serdecznie za tydzień. Za tydzień już będzie troszkę bardziej zwykła, będzie jakiś konkretny tytuł, przynajmniej taki jest plan. A Wam życzę udanego tygodnia. No i zaglądajcie na to publio, zobaczcie, co ja tam dla Was przygotowałem. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, na razie, hej.